Hejka! Zapraszam Was na już trzeci dzień Vlogmasu. Dzisiaj mam na godzinę 8:50 do szkoły. No i jak tradycyjnie rozmawiam wam kilka minut przed lekcją tak naprawdę. Po prostu kilka minut przed lekcją się do Was teraz rozmawiam z Wami i dzisiaj, tak jak mówiłam, mam tą kartkówkę z informatyki właśnie na pierwszej lekcji. Mam nadzieję, że dobrze mi <laughs> pójdzie. Nie stresuję się, ale no, tego materiału, jak wzięliście z wczorajszego Vlogmasu, było dosyć sporo. Nie ukrywajmy, było tego sporo. No, ale zobaczymy, jak to wszystko napiszę. Powiem wam, jak mi poszło. Jestem dobrej myśli, ale zawsze gdzieś może mi noga się po prostu... Mogę gdzieś po prostu się pomylić, no, popełnić jakiś błąd. No, to już taka natura ludzka, że nie można być po prostu... Ale zobaczymy po prostu. Na razie nie będę się nic po prostu zagłębiać, po prostu napiszę i zobaczę, jaką będę miała ocenę. A tak, innej beczki, no to jeszcze dzisiaj mam tą poprawę z fizyki. Tak ogólnie to mam 7 lekcji, kończę o 14:25, ale mam poprawę taką z fizyki na 9 godzinie. O tym wam wczoraj mówiłam. No i już będę się łączyć, bo już dosłownie mam no niecałe kilka sekund do lekcji, więc już będę się łączyć, bo już widzę, że już jest spotkanie, więc widzimy się między lekcjami. Ja przed chwilą wróciłam z dworu, no z podwórka i będę teraz robić lekcję. Już rzuciłam wcześniej vloga, wtedy między tym przerwą tą to już rzuciłam no vloga, nie, no vloga typu vlogmasa na no wczorajszy film, który widzieliście, to ja już go wstawiłam i będę się już brała za lekcję. Jeszcze muszę zrobić sobie notatki na historię, pouczyć się i no, taki dzień jak dosłownie jak wczoraj. I tak będę miała do środy.
Już za kilka, no bo w sumie to ja nie wiem, czy coś jeszcze jest, ale chyba tak ze sprawdzianem to chyba będzie już wszystko. Chyba do środy bym miała jeszcze tylko sprawdziany. Ale to się okaże po prostu. A no bo już za chyba niecałe 2 tygodnie już jest wystawienie proponowanych ocen. No, bo już się semestr kończy właśnie, no już będzie niedługo wystawianie ocen. Więc chyba to już takie już ostatnie sprawdziany w tym półroczu i już będę miała spokój i tylko później święta i no, myślenie o tym samym, o tym właśnie, o Wigilii, no, z takich świątecznych rzeczach niż takich już stricte szkolnych, więc chyba nie wiem, nie jestem na 100% pewna, czy na pewno, czy to jeszcze nie będę miała. Na razie wiem, że do środy mam sprawdziany codziennie. Oprócz soboty i niedzieli, bo wtedy to nie mam lekcji. No, dobra, już będę zabierała się za pracę domową, bo trochę tego mam, nie ukrywajmy. Przed chwilą skończyłam lekcję. Tam za mną jest mój kotek, który był przed moją kartkówkę. Znaczy nie skończyłam lekcji, skończyłam dopiero jakby tą moją kartkówkę z informatyki. Jeśli słyszycie jakieś dźwięki, to moja teraz ma po prostu prowadzoną lekcję, więc wybaczcie, nie mogę, bo mama po prostu lekcję prowadzi. No i z tego co widzę, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, co ja teraz widzę? W tym roku teraz patrzę przez okno i jest właśnie chyba w czasie lekcji wpadł pierwszy w tym roku u mnie już śnieg. To chyba dlatego mi ktoś tutaj spadł. Się położył. Ten mój kotek. No. Sami sobie zobaczcie, zaraz wam pokażę. Nie wiem jak wy macie, ale ja po prostu jak widzę pierwszy śnieg, to mnie to tak jara. Jak nie wiem. Jeszcze teraz vlogmas, no. Super odliczanie do świąt po prostu. Stawcie śnieg, łapki w górę, żeby ten śnieg był dalej. Przez cały vlogmas nasz był, żeby mile się oglądało i po prostu, żeby po prostu fajnie się oczekiwało tych świąt i się odliczało do nich. Więc zostawcie łapki w górę i zaraz wam pokażę.
Pada śnieg.
A tu jest mój kotek, się położył w czasie lekcji, tak? No. Się chyba położył, bo on spał wcześniej na takim jakby kocyku moim i teraz tutaj się położył chyba dlatego, że zauważył ten śnieg. Bo dla niego to jest właśnie pierwszy śnieg. Jak możecie zauważyć, cały parapet jest w śniegu. Więc mamy oficjalnie mamy w tym roku już pierwszy śnieg zaliczony.
Pierwszy.
Już jest 3 grudzień i mamy śnieg. Ja pamiętam, że w tamtym roku to było 1 grudnia właśnie ten śnieg padał, a w tym roku jest 3 grudnia.
Ale lepiej późno niż wcale. Więc będzie nam towarzyszył dziś tego dnia śnieg. A ja wracam już do lekcji, bo mam teraz 5-minutową przerwę miałam. Tak szybko wam dograłam, bo właśnie zauważyłam, że ten śnieg pada. No, więc wracam na łączenie. Ja przed chwilą skończyłam lekcje takie normalne, a za jakąś godzinę, bo o 15:20 miała wyrównawczej po prostu poprawę z fizyki, to co wczoraj mówiłam. Dzisiaj rano pisałam ten sprawdzian z informatyki. Mam nadzieję, że dobrze mi poszło. Zadania otwarte miałam wszystkie dobrze i muszę zobaczyć jeszcze, znaczy zadania zamknięte miałam wszystkie dobrze, a otwarte to musi mi po prostu pan, znaczy nauczyciel sprawdzić. No. I teraz sobie jeszcze powtórzę na fizyki kilka zadań. No i będę już czekała na ten poprawę. Ale zanim to jeszcze mogę chyba otworzyć kalendarze. Oczywiście z wami. No to jak mówiłam, teraz pora na otworzenie kalendarzy. Spotykamy się w tym miejscu co wczoraj i przedwczoraj. No i dzisiaj będziemy zaczynać na Kinder. Na taką, żeby poszedł mi dobrze sprawdzian i po prostu też na naukę na jutrzejsze. Czy jakby poprawa, bo już jeden spisałam. Więc szukamy, dzisiaj zaczynamy od Kinder, bo wczoraj był Lindt, więc dzisiaj Kinder. Po prostu będę tak wymieniała te dwa kalendarze. Raz będzie Lindt, raz Kinder. Po prostu będę tak co dzień tak wymieniała. Więc szukamy w Kinderze trójki. Najgorsze chyba w tych kalendarzach jest to szukanie tych liczb. O, mam. Tutaj jest trójka. Strasznie ciężko ten kalendarz się otwiera jakoś. I tutaj mam Kinder Bueno Mini. A w Lindt mam dzisiaj trójka, trójka, trójka. Gdzie się ta trójka <laughs> schowała? Czwórkę widzę. O, tu. I dzisiaj mamy cukierek. Taki. Nigdy tego nie jadłam. No to podsumowanie takie jakby mamy dzisiaj Kinder Bueno i cukierka.
Więc ja sobie je zjem i będę robiła po prostu taką powtórkę jeszcze na fizykę, póki mam czas. Dosłownie przed chwilą napisałam tą poprawę z fizyki i po prostu mam zamiar wyjść teraz na dwór. No, wezmę kurtkę i pójdę sobie na dwór, sobie wyjdę. Nie wiem, tak się cieszę z tego śniegu, jakby to było, nie wiem. Po prostu pierwszy śnieg w roku to tak, nie wiem, taka jestem usta po prostu szczęśliwa, nie wiem, no po prostu lubię ten pierwszy śnieg w roku. Inne już śnieg mnie nie interesują, tak jakby jedynie to jak pierwszy śnieg w roku jest i jeszcze na Wigilię jak spada śnieg, to po prostu najlepsze uczucie, jak nie wiem. I jeszcze seria vlogmasów to po prostu, no, to więcej do szczęścia. Dobra, ja zmykam sobie na dwór. Tak jak mówiłam, skończyłam te moje zrobienie pracy domowej. No i będę teraz robiła takie notatki jakby do nauki na historię, bo jutro, jak wcześniej wspominałam, mam sprawdzian z całego działu. No, więc muszę sobie porobić notatki i nauczyć się wszystkich dat, tych terminów i tego wszystkiego, co tam jest. No, więc teraz posiedzę nad tym i się odezwę do was, jak po prostu skończę. Po prostu jak coś dopiero, to już nie chcę przerwać, bo później to mnie rozproszę już <laughs> będę siedziała do tego przy tym do 20, ja chcę to zrobić szybko i usiąść do nauki. Dobra, na razie widzimy się po tym, jak to zrobię. Ja dosłownie przed chwilą skończyłam robić sobie notatki właśnie na historię i <laughs> już kończyła tego vloga. Mam nadzieję, że nie znudzi wam się już po tych 24 dniach ciągłego nagrywania tych vlogów w tym vlogmasie tegorocznym. No bo wiecie, są te obostrzenia i to wszystko, więc nie mam jak nagrywać nic innego. Więc mam nadzieję, że nie będzie nudno, po prostu też nie chcę, żeby was tak po prostu też zachęcić do tego oglądania. Więc mam nadzieję, że pod koniec grudnia nie będziecie już mieć po prostu dosyć tego mojego pokoju całego, bo tylko tutaj i w ogóle nie, bo moje vlogi nie będą takie, że gdzieś będę wchodziła na miasto czy coś i tam pokazywała jakieś na przykład w galerii handlowej, jak wyglądają na przykład jakieś tam ozdoby, tylko po prostu vlogi w tym roku po prostu będą takie <laughs> typowo domowe, jakąś tam pogadanką, jakimś gotowaniem potraw wigilijnych i takie po prostu domowe vlogi. Takie przygotowanie już po prostu od strony domowej do tych świąt. Więc ja zaraz się będę brała za naukę i będę się montować tego filmu, żebyście na jutro go mieli.
Więc, bo tak to już nic nie będę miała ciekawego do nagrania, więc też teraz spędzę wieczór jedynie na montowaniu i na nauce, więc będę się z wami już żegnać. Stawcie łapki w górę, żeby codziennie były te filmy, żeby dać mi taką satysfakcję. No i nie zapomnijcie o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby przychodziły do was powiadomienia i widzimy się jutro. Pa, pa!